Hejka widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. I dzisiaj ogólnie jest poranna rutyna, mam nową rodzinkę. I tak, ogólnie jest jeszcze noc, ale już za chwilkę robimy sobie dzień i przypominam o subskrypcji i łapkę w górę, więc no to tak. Zaczynamy historyjkę. O Jezus, dobra. Trzeba wstać znowu. Zakładam te okulary i idę na dół. Dzieci ogólnie trzeba za chwilę budzić do szkoły. Ale jeszcze mam chyba kilka tam minut. Jezus. Dobra. Zjeżdżam już. I tak, idę teraz sobie po kawę, tylko ją wcześniej zostawiłam tam. To jest moja kawa ogólnie, bo... Tak, dobra. Okej, dobra, to ja tutaj siądę chwilę i wypiję kawę. Znaczy do herbaty, bo kawy nie piję. Dobra, i tak. Już odniosłam. Tak, psy mają jeść, dobra, mają. Czy to jest wszystko ok? No, oczywiście cukierki dziewczyny musiały rozsypać wczoraj. Ale dobra, wszystko jest już ok, więc tak. Lecę teraz już szybko ich budzić. Dobra, jestem już. I tak, na początku męża nie będę budzić. I tak, dobra, najpierw może tą. Najpierw Faustynę obudzę. Faustyna, wstawaj. No mamo, no nie mamo, nie siadaj na tym komputerze, bo zaraz idziesz do szkoły. Gdzie masz ogólnie plecak? No właśnie, idź go szukaj. Dobra, tak, dziewczyny no, teraz jeszcze. Wiktoria, dziewczynki. No co, mamuś? No chciałabym, żebyście się już szykowały do przedszkola. Nie mamy na razie żadnych ubrań, więc sobie tutaj siedźcie, ale się nie pobrudźcie ziemią od kwiatków. Ubrań sobie nie pobrudźcie, bo innych nie mamy. Jeszcze musimy i tak iść na zakupy i teraz budzić jeszcze dzieci tamte na górze. Dobra. Zobaczę, która godzina. O Jezus, już siódma, już 7:40, przecież my się nie zdążymy. Dzieci mają na 8:15. Szybko wstawać. Wstawać. No mamo, no. No nie mamo, tylko tak, no. Dzieci, bo już jest siódma, już jest 7:40. Nie 5, tylko 40. Już jest 7:40, więc się zbierajcie, bo zaraz musicie iść do szkoły na 8:15. No to jeszcze dużo zostało. Tak, na pewno.
Nawet nie cała godzina. Dobra, nie chce mi się liczyć, ale tak, idziecie teraz wszyscy na śniadanie. Ja nie wiem, czy w ogóle coś mamy. Idę jeszcze szybko na drugie piętro po innych. Ej, dobra, szybko dzieci, szybko, szybko, szybko. To Wiktorię muszę iść. Nie, to nie da, Jezus, co ja robię? Wiktorię muszę wziąć na ręce. Chodźcie wszyscy. Bo już jest 7:41, czy tam 2. Dobra, dobra, dajcie mi szybko wyjść. Tak, dobra, dzieci, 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 dzieci. O kurde, dobra, szybko, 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 szybko. Dobra. Wika posadzona, teraz wy szybko chodźcie. Nie! Sorki, włączyło mi się przez przypadek. Przepraszam, widzowie, przez przypadek mi się włączyło. Dobra, szybko, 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 siadajcie, siadajcie. Siadajcie! Dobra, tak. Siadajcie, ja wam coś zrobię do jedzenia i zaraz się widzimy, widzowie. Dobra, to nieważne co tam. Dobra, widzowie, tak. Ja już zrobiłam im jedzenie ogólnie i przechodzimy już do historyjki. Dobra, dzieci, jedzcie, bo naprawdę nie ma czasu. No. Nelka, jedz to. Dobra. Tak. Dajcie mi talerze, daj miseczkę Mikusia. I tak, włożymy do nie zamrażarki, tylko do zmywarki. I tak. Ja wam idę po plecaki, bo wy oczywiście nie umiecie sobie ich przynieść. Dobra. Nie wiem, czy się z nimi zabiorę. Macie i idźcie już do szkoły. Wika zostaje oczywiście ze mną. I tak, muszę i tak zaprowadzić jeszcze tą. Nelę muszę zaprowadzić do przedszkola. Tak, dobra, wy już idźcie do szkoły. No to pa, mamo, no pa, dzieciaki. Dobra, ja cię za chwilkę zaprowadzę, bo ty akurat masz na 8:25, to jeszcze ci zostało kilka minut tam. I tak, dobra. Ty sobie tutaj siedź, a ja pójdę teraz na chwilkę wykąpać Wikę, dobra? Bo ona się wczoraj nie kąpała, a ty sobie tutaj siedź, ja przyjdę, jak już będzie czas, dobra? Możesz sobie włączyć bajkę, dobrze? Dobra. Dobra, mamo, idź już. No to tak, idziemy. Dobra, jestem już i tak. Dobra. Okej, wyjęłam pieluszki. Tak, przebieram cię teraz i nie wiem, gdzie położę. Dobra, tutaj położę i szybko cię wykąpę. Wiktoria, Mika. Dobra, damy tutaj płynu.
Okej, gotowa. Chodź, no dobra, idę. Wika, cicho, nie tak, nie krzycz, bo jeszcze tata śpi. No dobra, mama, chodź już. Dobra, to poczekaj. Możesz zejść, bo przecież umiesz sama chodzić. W ogóle jeśli byście wiedzieć, to ta ma mama na imię w ogóle Patrycja i ona ma 36 lat. Ogólnie ta jej najmłodsza córka, Wiktoria, ma ogólnie 2 lata. Pokażę wam jeszcze inne osoby, ile mają lat. Chwilę przerwałam tutaj tą córkę, to ona ogólnie ma 17, 18 lat. Trochę młodsza córka ma, ona ma 13 lat, on ma 16. A jeszcze moja córka, ona ma 4, nie 4, tylko ona ma 5 lat. Dobra, no to wszystko jasne. Wika, ten, chodź. I idziemy już na pierwsze piętro.